Hejka kochani, witam Was bardzo serdecznie w nowym filmiku na moim kanale i dzisiaj, kochani, przychodzę do Was z pogadanką, przychodzę z herbatką, także mam nadzieję, że też sobie weźmiecie herbatkę albo kawkę i będziemy mogli sobie pogadać. Powiem Wam tak szczerze, że jutro, tak, 21 maja, czyli Wy widzicie 21 maja, czyli dla Was dzisiaj, właśnie mam urodziny. <laughs> Kolejny rok po prostu strzelił tak, nawet nie wiadomo gdzie. Jakby ktoś się pytał, ile mam lat, to zawsze i niezmiennie 21. Także pamiętajcie, 21, kobiety się nie starzeją. Poza tym nieważne, ile się ma lat, ile ma się w metryce, ważne, na ile się człowiek czuje albo na ile wygląda ewentualnie. Także myślę, że to jest najważniejsze i nie ma tutaj co zaglądać sobie w metrykę. Także urodziny, urodziny. Chyba przestałam już jakoś tak strasznie świętować i przestałam robić jakieś huczne. Tak naprawdę wczoraj, czyli w niedzielę, byliśmy z partnerem sobie na jakimś tam obiedzie, na jakimś spacerku. A w tym roku, kochani, moim prezentem jest iPhone. iPhone XS Max, ta duża kobyła. Oczywiście musiał być w kolorze złotym, który uważam za przepiękny, ponieważ jest to takie złoto z nudziakiem i troszeczkę w taki rose gold wpada, także no, kolor musiał być kobiecy. Także bardzo, bardzo fajny prezent. Oczywiście w tej powiększonej wersji te 256 giga, ponieważ no 64 giga przy iPhone'ach i przy żadnych telefonach tak naprawdę nie ma sensu kupowania tak niskiej pojemności, a w iPhone'ach tym bardziej, ponieważ nie jesteśmy w stanie rozszerzyć pamięci poprzez dodanie karty, więc musi być większa pamięć w telefonie. A dla osób, które są maniakami, tak jak ja, oglądania wszelkich open boxów i rozpakowywania takich rzeczy, ta chwilka będzie dla nas i napawania się z otwierania iPhone'a. Kochani, no wrzuciłam ten fragment, ponieważ ten filmik jest też taką trochę dla mnie przypomnieniem, bo sobie przypomnę za rok, że a fajnie było, jak otwierałam iPhone'a, także jeżeli ktoś tego nie cierpi, no to bardzo go przepraszam, że musiał oglądać otwieranie. Natomiast ja osobiście lubię otwieranie właśnie wszelkich jakichś tam sprzętów, różnych rzeczy, rozpakowywanie, także ja <laughs> lubię to oglądać i dlatego to wrzucam u siebie na kanale. Także z prezentu, słuchajcie, jestem super zadowolona. Jutro mam urodziny, więc pewnie jeszcze ten mój przytarga jakieś tam ciekawostki inne i inne jakieś kwiaty i tym podobne. Jestem przekonana, tak zawsze jest co roku. Już ma nic nie kupować, a jednak coś kupuję.
Oprócz tego, co Wam pokażę, pokażę Wam, słuchajcie, lakier do paznokci z Orly. Bardzo fajny kolorek i jest to terakota. I trafiłam ten lakier do paznokci, słuchajcie, w TK Maxie, także w ogóle genialna cena była, ponieważ kosztował 4 funty, 3,99, także ekstra jak za ten lakier, ponieważ one są naprawdę dosyć drogie, jak na lakiery. I ja mam go na paznokciach, z tym, że mam obdarte już tutaj pazury, ponieważ pierwszy raz nim malowałam paznokcie i testowałam go, ile on tak naprawdę wytrzyma, ponieważ czytałam, słuchajcie, różne opinie na temat tych lakierów i czytałam, niektórzy nawet piszą, że te lakiery bardzo krótko się trzymają, że one odpryskują, potrafią odchodzić płatami. U mnie nic takiego się nie dzieje, rzeczywiście one poodpryskiwały, ale zawdzięczam to również temu, że zamiast najpierw przyjść i z Wami porozmawiać, to najzwyczajniej w świecie ja poszłam sobie wyszorować piekarnik i tym podobne, czyli najpierw trzeba było posprzątać, nie? Zamiast najpierw nagrać filmik, więc nagrywam filmik z obdartymi pazurami, ale jak się komuś nie podoba, to niech się po prostu na nie nie patrzy. Także jeżeli chodzi o ten lakier, słuchajcie, ja mam lakier na paznokciach tydzień. Tydzień. Mam lakier na paznokciach tydzień, więc jak na moje zdolności to ten lakier jest genialny, ponieważ mi każdy lakier odpada, słuchajcie, po 2-3 dniach. A, i byłam w Primarku i pokazywałam Wam dwa filmiki temu, pokazywałam Wam żelowe skarpety i mówiłam Wam o tym, jak fajnie działają i wspominałam Wam o tym, że są rękawiczki w Primarku. Zobaczcie, co mam. Również, słuchajcie, kupiłam rękawiczki, tylko że rękawiczki są tylko w różowym kolorze. One z wierzchu mają bawełnę, no i oczywiście w środku są wypełnione żelem. Ja już je wczoraj używałam i muszę Wam powiedzieć, że są naprawdę bardzo fajne. Także tak samo jak te skarpety dobrze się sprawdzają. Także jak chcecie, to koniecznie, koniecznie kupcie. I pokażę Wam coś śmiesznego, co jeszcze kupiłam. Da, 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 da. Słuchajcie, to jest maska żelowa. I ma to działać na tej podobnej zasadzie, czyli nakładamy swoją pielęgnację na twarz. To jest taka bardziej, no niby żel, ale takie bardziej gumowe to jest. Nakładamy swoją pielęgnację, słuchajcie, na twarz i zakładamy tą maskę na 15 minut właśnie w ten sposób. O Jezus, ja mam makijaż sobie zaraz, Jezus, jeszcze moje włosy tu się gdzieś ciągną. <laughs> O, tak, tak, tak i tak i to zahaczamy na uszy. Także ciekawy gadżet. Wczoraj go założyłam na chwilę. Muszę powiedzieć, że mnie strasznie tu gdzieś ciągnie, ale jeszcze potestuję i dam Wam znać, jak się to dokładnie sprawdza. I wczoraj kupiłam jeszcze taką, to strasznie długie, kupiłam opaskę do włosów. Wiecie, tak jak jakieś maseczki. Tu gdzieś Wam się zdjęcie wyświetli. Ta opaska kosztowała funt 50. Maska na twarz, ta silikonowa, kosztowała tylko funta, więc niedrogo. No i rękawiczki kosztują 3 funty, tak jak kosztują skarpetki. Także to... A, i jeszcze kupiłam w Primarku, słuchajcie, żel do brwi.
Bo chciałam po prostu przezroczysty żel do brwi, żeby mi tam ewentualnie lekko przytrzymał. I powiem wam szczerze, że nie wiem, jak się za bardzo sprawdza, bo pierwszy raz go nałożyłam. Poczekajcie chwilę, aż zerknę w lusterko. Spadł. Czy on coś trzyma? Trochę trzyma. Muszę powiedzieć, że troszeczkę tam odrobinę trzyma. Ale szału nie ma. No ale funt kosztował, także ja jakoś nie muszę bardzo mocno sobie utrwalić tych brwi, żeby one jakoś się trzymały, więc tutaj nie mam problemu. Więc za funta. A i jeszcze tak, ostatnio kupiłam jeszcze, słuchajcie, eyeliner Soap and Glory. To jest ten Super Cat. Bardzo fajny eyeliner, ja go Wam polecałam. Uwielbiam, 6,50 w Bootsie. Także jeżeli traficie, to myślę, że warto przetestować. Mam jeszcze taki bardzo gruby, który wygląda jak marker wręcz do pisania. I mam taki bardzo cieniutki. Ten jest taki pośredni i ja go uwielbiam. U mnie się, słuchajcie, najlepiej sprawdza. Cena też jest bardzo dobra, bardzo wytrzymały. Jeden liner taki mam co najmniej na pół roku i on cały czas maluje. Nie trzeba go tam, wiecie, gdzieś tam nim strzepywać i nie wiadomo co robić. A tak naprawdę do Primarku weszłam po waciki, które używam systematycznie. Wielkie opakowanie, 100 tych owalnych wacików, 90 pensów, 100% bawełny, także super. I naprawdę nie opłaca się nigdzie indziej kupować tych wacików niż właśnie w Primarku, ponieważ są za wielkie opakowanie, są najtaniej i ja przeważnie chodzę do Primarku właśnie po waciki, a przy okazji jakieś takie gadżety ostatnio wynajduję, żelowe. Ostatnio pokazywałam Wam, słuchajcie, też rzeczy, które kupiłam właśnie w Bootsie, jak byłam. I tu mamy scrub do ciała Sanctuary Spa, Being by Sanctuary Spa. I to jest chili mango i tonka bean. I słuchajcie, on pachnie tak genialnie, tak genialnie. Ja się w ogóle zastanawiałam, czy brać ten scrub ze sobą, ale mój partner go powąchał i po prostu sam włożył mi ten scrub do koszyka, bo pachnie po prostu genialnie latem. No mega, mega. To jest peeling cukrowy i do tego wszystkiego on ma tutaj, co prawda ma parafinę w sobie, ale on przez to jest bardzo tłusty, taki nawilżający w momencie, kiedy peelingujemy ciało, także jest bardzo fajny. A jednak nie czarujmy się w momencie, kiedy myjemy. Ja na ogół najpierw robię peeling, a potem się myję i po prostu tą parafinę i wszystkie jakieś takie rzeczy i tak zmyję z ciała, więc nie widzę tutaj problemu. A w tym momencie na właśnie te rzeczy, które Wam pokazuję, są przeceny i za wielkie opakowanie, to jest 250 gram, zapłaciłam 2,20, także ekstra. Tutaj mam hibiskus i wodę kokosową i jest to żel pod prysznic. 250 ml i za ten żel pod prysznic zapłaciłam albo funt 50, albo funt 25. I też zapach jest po prostu Niby hibiskus i kokos. Tego kokosa bardzo mało czuć. Bardziej bym powiedziała hibiskus, ale czuć tutaj też taką jak gdyby wiśnie, czereśnie. Ten zapach jest słodki, owocowy, ale jest mega przyjemny, także jest naprawdę genialny. I do tego jeszcze wzięłam mgiełkę. Jedna z tych rzeczy kosztowała funt 25, druga funt 50, nie pamiętam która ile. Mgiełka ma 100 ml. Ja jej używam od tygodnia i używam jej naprawdę dużej ilości. I jest bardzo wydajna. I pachnie dosłownie takimi słodkimi czereśniami z czymś, pomimo że to jest hibiskus i woda kokosowa. Ładnie się ten zapach też rozwija, nie najgorzej się utrzymuje, także super, super, ceny genialne. Ja Wam w ogóle wrzucałam post na Instagram z tym. Wrzucałam Wam również post z takim oto produktem. I jest to niby nawilżająca taka mgiełka do twarzy, która ma w sobie również SPF 30 i jest to produkt, który można używać na makijaż. Ja go kupiłam tak naprawdę po to, żeby właśnie mieć ten SPF w momencie, kiedy gdzieś się idzie. Używając kremów z filtrem, jednak ten krem działa tylko przez jakiś określony czas, więc czasami dobrze jest jednak pokryć twarz czymś dodatkowym. No i tutaj akurat trafiłam na ten garnier. I ja ten garnier, słuchajcie, kupiłam w funciaku i on kosztował mnie funt za buteleczkę, więc wzięłam 3 butelki, gdzie normalnie opakowanie jedna taka malusieńka buteleczka 75 ml kosztuje 4 funty, czyli około 20 zł. Więc nie jest to tani produkt, jest go całkiem mało, ponieważ to jest tylko 75 ml, a bardzo był polecany na brytyjskim YouTube i bardzo dużo osób go polecało i było zadowolonych i jeszcze ta cena właśnie funt w funciaku to już w ogóle genialna. Także mówię, dobra, kupię 3 opakowania, jeżeli się okaże zły, to najwyżej, nie wiem, albo komuś odsprzedam, albo komuś oddam, albo wyrzucę, nie będę płakać, bo to taka cena, że wiecie. I muszę powiedzieć, że jestem zadowolona. Jak ja garniera nie lubię za bardzo i nie lubię się z garnierem zbytnio, tak ta mgiełka jest całkiem ok, tylko trzeba wiedzieć, jak ją używać i robić to z głową, ponieważ widziałam na bodajże wizażu, czy na czymś takim, widziałam opinie na temat tego i nie były najlepsze. I dziwiłam się, słuchajcie, dlaczego te opinie są takie słabe. I domyślam się dlaczego. Także zrobię Wam może po prostu osobną recenzję tego produktu i powiem Wam więcej i pokażę Wam, jak się sprawdza i sobie udowodnimy, czy robi to, co jest napisane na wizażu, czy nie. No i tutaj mam wodę różaną. Tutaj mam pół butelki, ja Wam pokazywałam ostatnio w denku tą wodę różaną.
Ja używam je systematycznie, mam jeszcze 3 butelki w zapasie plus połowa tej. Jest to zwykła, najzwyklejsza woda różana, którą znajdziecie w sklepach z jedzeniem, po prostu w sklepach spożywczych. W UK, w Irlandii przypuszczam również, i przypuszczam, że w kilku innych krajach znajdziecie to na dziale z jedzeniem ze wschodu, a bardziej z jedzeniem z Indii, z Pakistanu, tego typu rzeczy. Tam to znajdziecie. Nie wiem, dlaczego to tam jest wiecznie wpychane. Znaczy może dlatego, że po prostu w tamtych krajach używa się wody różanej do deserów, do ciast i w kuchni, i w strefie beauty. W wielu miejscach tego używają, więc może dlatego. Natomiast firma KTC na pewno jest dostępna w Polsce, bo z firmy KTC jest ten najtańszy olej kokosowy, który no nie jest naturalnym, nie jest organicznym. Jest to rafinowany olej kokosowy, więc on nie ma zapachu kokosu, nie ma tych wszystkich właściwości, ale on jest w takich plastikowych opakowaniach. Jest to jeden z najtańszych olei kokosowych, jakie są na rynku. I to jest ta firma, dokładnie to jest ta firma. Także jeżeli szukacie wody różanej, to szukajcie jej na półkach z jedzeniem. Po prostu. Ona tam będzie, a ona jest niesamowicie tania, ponieważ ona kosztuje 50 pensów obecnie w Aździe, a normalnie ona kosztuje funta, czyli około 2-4 złotych do 5 złotych ta woda powinna kosztować za butelkę. To jest 190 ml. A także szukajcie jej po prostu w sklepach spożywczych. A, co jeszcze? Słuchajcie, kupiłam sobie bluzkę. To jest bluzka na ramionczkach. I to jest taka, wiecie, bardzo, bardzo taka luźniutka, zwiewna bluzka. Ona jest niby czerwona, to jest taki bardziej malinowy kolor, bym powiedziała. Wiecie, to jest taki, o, takie zwiewne. Ona ma dłuższy tył, no i tutaj ma taką koroneczkę z przodu. Słuchajcie, wygląda prześwietnie. Niestety aparat nie oddaje koloru. Ona ma dłuższy też tył, także to jest świetna bluzka dla osób plus size, gdzie ja też mam zacne siedzenie i nie tylko zresztą. Świetna bluzeczka właśnie dla osób plus size, dlatego że i pupę mamy zakrytą, tutaj troszkę z przodu też jest dłuższa, bardzo fajnie się układa, jest luźna, jest bardzo fajnie wygląda. Widzę, że światło się zmieniło, próbowałam coś poprawić na aparacie, dalej nie wiem, czy nie jestem prześwietlona, no nieważne. W każdym razie, słuchajcie, mówiłam o bluzce, bluzka bardzo fajna cena, ona normalnie, oryginalnie kosztuje 18 funtów, ja za nią dałam 10, z tym, że to jest bluzka, która nie jest dostępna w Polsce, jest dostępna w Irlandii na pewno i jest dostępna tutaj w Anglii, także jeżeli będziecie chcieli znaleźć tą bluzkę, to ja Wam po prostu dam link do niej. Słuchajcie, musiałam przerwać nagrywanie, bo dosyć, że światło mi szaleje po prostu okrutnie za oknem, bo nagle słońce doszło do wniosku, że ono będzie jednak wychodziło za chmur. Tada! Pomimo, że cały czas było zachmurzone, więc miałam inaczej aparat ustawiony. To jeszcze mój sąsiad postanowił, że będzie wiercił w ścianach.
No nie dadzą mi nagrać, nie dadzą mi nagrać, nie dadzą mi się spokojnie z Wami napić herbaty i spokojnie z Wami porozmawiać. I oprócz tej bluzeczki, słuchajcie, kupiłam jeszcze skórzaną sobie ramoneskę w końcu. Ostatnio dostałam jakieś takie fazy na skórzaną ramoneskę i doszłam do wniosku, że muszę jakąś kupić. Także super, no ja jestem zadowolona. Kurtka jest skórzana, naprawdę skórzana, dlatego że wszystkie te kurtki, które są robione z tych tworzyw skóropodobnych, one jednak z czasem coraz gorzej wyglądają, one gdzieś tam się, wiecie, to widać i to nie zawsze dobrze wygląda. Poza tym one nie przepuszczają powietrza, więc człowiek się w tej kurtce, jak jest cieplej, się zaczyna dusić. Jak jest chłodniej, to jest mu znowu zimno, ona nie daje za dużo ciepła. A jednak naturalna skóra oddycha jednak trochę. Ta kurtka inaczej się wtedy zachowuje, ten materiał. I no jest inaczej, no jest inaczej. I poza tym, wiecie, no tak naprawdę wywalając co trochę kasę na nową taką kurtkę skóropodobną, tak naprawdę lepiej kupić moim zdaniem jedną porządniejszą, zapłacić trochę więcej i nie wymieniać tego non-stop. Zwłaszcza, że jeżeli trafi się w model taki bardzo uniwersalny właśnie jak ramoneska, no to jest to po prostu model, który nosimy i nie trzeba jak gdyby zmieniać tego modelu non-stop. Ja lubię co prawda kurtki na tej, wiecie, takiej stójce i myślę, że w taką też się zaopatrzę, ale niestety nie było żadnego takiego ciekawego kroju dla mnie w tym momencie. Ale jeżeli się pojawi, to myślę, że tak. Kochani, ja nie przedłużam już. Pogadałam sobie, herbatkę prawie wypiłam. Mam nadzieję, że spędziliście chociaż chwilę ze mną miło. Dajcie znać, co tam po prostu u Was słychać, jak Wam mija tydzień, jak tam majówka się Wam udała, jak maj w ogóle Wam biegnie. No i odliczamy już do wakacji tak naprawdę, także dajcie mi również znać, gdzie się na wakacje wybieracie. Jestem bardzo ciekawa. Dzięki! Sąsiad stwierdził, że pora kończyć. Kochani, nie przedłużam, odzywajcie się w komentarzach, zostawcie kciuka, będzie mi miło, jeżeli zostawicie również subskrypcję. Buziaki, <laughs> trzymajcie się ciepło i do zobaczenia.